Dzień dobry Państwu, witamy ze składu pociągu Intercity, który jedzie do Chełmu. Chełma, nie wiem jak to się odmienia.
Chełmu.
Chełmu chyba. Ale my wysiadamy w Warszawie. Dzisiaj w tym odcinku prezentujemy Wam wędrówki w lasach w okolicach Warszawy. Zapraszamy do oglądania. Pociąg za chwilę rusza ze stacji Piła Główna. Opuszczamy Piłę, co mnie bardzo cieszy.
Mnie także.
No, także jest godzina, proszę Państwa, 7:30, 7:30, niecała. Chociaż ten zegarek się spóźnił, muszę go zsynchronizować, no ale dobrze. W każdym razie za chwilę ruszamy. Jedziemy przez rubieże powiatu pilskiego. Zbliżamy się do jego granic. Tutaj, po tej drodze, proszę Państwa, co tam widać, teraz nie widać, bo zasłoniły krzaki. Jechaliśmy wtedy z Kcyni. Tutaj daję link do odcinka, na karcie wyjedzie, w ramach małej autoreklamy. No i zaraz pierwszy przystanek, pierwszy postój pociągu. Gdzieś tutaj był postój, pamiętam wtedy na jednym z ujęć w tych rejonach gdzieś. Aleksandrów Kujawski, proszę Państwa. A jeszcze 250 km około, 220. Podróż się strasznie duży, bo wcześniej wstaliśmy wszyscy o 6, a na co dzień się tak nie wstaje.
Tutaj mamy piękny budynek.
No, piękny budynek, który tam jest kawałek odremontowany, a tutaj już jest rozwalający się pruski dworzec.
I jeszcze na początku też jest rozwalający się.
Na początku jest rozwalający się, później mamy tam fragment wyremontowany, może widać to pod tym kątem, a dalej jest rozwalający się, no po prostu komedia.
Brawo dla pana projektanta.
Tak, no i co? 2,5 godziny rozkładowo powinniśmy być, no nie no, jeszcze tak 2 godziny 40 minut. Tyle co do Poznania kiedyś się jeździło.
Prorok niestety już nie jest z nami.
No niestety. No ale no co zrobić. Się w Warszawie będziemy mogli znowu siedzieć koło siebie. Dobrze, proszę Państwa, jedziemy. Zbliżamy się do Kutna powoli. Ale pogoda się coraz bardziej pogarsza. W sensie, że... O, sarny na polu nawet są. W sensie takim, że śniegu jest coraz mniej. A ja tu oczekiwałem, że będzie śnieg. A tu nie ma, niestety. Ale no cóż, tak bywa. Ryzyko zawsze jest, że tak się okaże. Łowicz, proszę Państwa. Pojawiły się w ekipie obawy o jakość noclegu, jaki tutaj udało się nam zarezerwować.
Że nasz towarzysz prorok się przestraszył warunków, jakie tam mają panować rzekomo.
Przestraszył się paru dni
No i chciał nawet zmieniać rezerwację. Tylko że to kosztuje 300 zł. Będzie cała operacja prawdopodobnie kosztować, bo jeszcze muszę zapłacić za pierwszą noc według warunków, jakie podaje Booking. Musiałbym zapłacić za pierwszą noc w tym, co już mam zarezerwowane, więc to nie jest dobre rozwiązanie. Proszę Państwa, wjeżdżamy do Warszawy. Warszawa Zachodnia, ale my tu jeszcze nie wysiadamy, my wysiadamy na Centralnej. Taki niezaładny ten dworzec zachodni.
w budowie.
Trochę ładniejszy niż nasz, ale też cudu nie ma.
Nie jest zła, ale jest w budowie.
No, w budowie jeszcze, to prawda. Tam już gdzieś było widać Nowe Miasto. No i tak to się jedzie. 5-godzinna podróż prawie. Witamy w Warszawie, proszę Państwa. Po 5-godzinnej podróży prawie. Lądujemy tutaj. Teraz idziemy na metro. 6 godzin, 6 kilometrów do naszego hotelu mamy. Tu stoi nasz pociąg, którym przyjechaliśmy. Ten właśnie odjeżdża dalej w kierunku Chełmu, Lublina. A my ruszamy w Warszawę, proszę Państwa. Krótko. Tutaj, jak widać, prezent.
Prezent dla Polaków od papy Stalina.
<laughs> Tak jest.
Wydaje się na zdjęciach zawsze wyższy niż jest w rzeczywistości.
No. Ale już się wtopił tutaj w otoczenie nowych biurowców i hoteli pewnie też po części.
Pewnie tak.
Idziemy do stacji metra i jazda. 6 km do naszego hotelu, który prorok określił Jezus Hotel.
Jezus,
<laughs> Gdyż z behawiorystyki proroka wynika, iż jeżeli coś mu się nie podoba, to mówi
Jezus!
Więc stąd to wynika ten pseudonim dla tego hotelu, no nieważne. Dobra, proszę Państwa, taki jest, jak Państwo widzą, taki jest efekt kupowania na Bookingu w sortowaniu od najtańszego. <laughs> Taki jest standard, jakby ktoś chciał podobną wycieczkę zorganizować.
Ale warto tutaj <laughs> pokazać, jak to mniej więcej tutaj wygląda.
Piękna kompozycja ściany, za przeproszeniem, z nową kabiną prysznicową oraz takim telewizorem rocznik 2.8. Widok z okna jest mniej więcej taki.
No, na jakieś apartamentowce, na które nigdy nikogo nie będzie stać bez brania kredytu prawdopodobnie. Bo to Warszawa. No co panowie, chwila przerwy i ruszamy na miasto.
O, gniazdka też.
No a tak z zewnątrz wygląda nasze miejsce noclegu. 35 zł za dobę od osoby, około to wychodzi z tego, co nasz ekonomiczny umysł obliczył.
Ile mówiłeś? 30?
30 parę złotych mówiłeś na ten.
38 chyba.
38, no dobra. No ale no co? Połączenie nowych mebli ze starymi ścianami.
Już raz
Państwo zwiedzamy z chłopakami Warszawę, Pałac Prezydencki. Fajnie tu jest, świąteczny wystrój. A jutro ruszamy w Puszczę Kampinoską. No, ale co spacerujemy tutaj, Sejm, jeszcze grób Nieznanego Żołnierza, zobaczymy, jedziemy do hotelu. No i co? Wieczór i jutro rano, z samego rana ruszamy. Centrum Warszawy. Wieczorem.
Zdjąć.
Koło Ronda Daszyńskiego. Fajnie to wygląda, ten billboard tam na górze. My
Station.
z małej wsi to nie przyzwyczajeni do takich widoków. <laughs>
To jest to wielki światło.
Tak. Pierwszy akcent przyrodniczy, proszę państwa, to te kamienie, które tutaj leżą, te głazy, to są pomniki przyrody. Proszę państwa, jest następny dzień, 25 stycznia. Ekipa silna pod wezwaniem. Nie wiemy. Ruszamy w kierunku Kampinoskiego Parku Narodowego. Godzina drogi przed nami jeszcze. Z nie wiem jakiej dzielnicy Warszawy nawet. No i dobrze. Jedziemy windą na dół, lokal na piątym piętrze, apartament. Nie
Apartament, tak.
nagrałem wstępu w środku, bo tam jest taki syf, że aż wstyd, więc...
Ale warunki są niesamowite ogólnie.
Tak, dobrze.
To najdroższy apartament w Warszawie, wiecie.
No. Nasz Hilton, dobrze. Jedziemy na dół. No, panie i panowie, na starcie mamy godzinę opóźnienia.
Godzina opóźnienia, tak?
Kurde, to nie nasz autobus jeszcze, to będzie następny.
O, fajnie, fajnie.
Nasz ma być na dworzec główny. No. Tym razem nam nie uciekły autobusy, tym razem jesteśmy przed nimi, więc to jest jakąś nowością, bo wczoraj wysiadamy z metra, mamy się przesiąść na autobus i akurat odjeżdżać tam na tramwaj. I zawsze tak było po prostu, a teraz elegancko stoi nawet przed przejściem dla pieszych 522 na dworzec centralny. Dojeżdżamy do stacji metra Młociny. Puszczamy ten piękny PRL-owski skład, czy tam radziecki, nie wiem, co to konkretnie jest.
No już jesteśmy na totalnych przedmieściach. Jesteśmy na jakiejś pętli autobusowej w Młocinach. Autobus kierunek Truskaw Skibińskiego. Jesteśmy już na mazowieckiej prowincji po prostu. Już przed chwilą było kogucika słychać. Tam jest mural upamiętniający Armię Krajową Grupę Kampinos z czasów Powstania Warszawskiego. Idziemy miejsce pamięci Palmiry, pierwszy cel. Ale tam jeszcze nawet samochody jeżdżą. Weszliśmy trochę głębiej w las. Ścieżka pokryta lodem, niestety. Dobrze, że ubrałem, tym razem nie pomyliły mi się buty i ubrałem dobre. I idziemy teraz prosto do miejsca pamięci Palmiry. A naszym celem jest miejscowość Leszno, województwo mazowieckie. Skąd będziemy już wracać do Warszawy. To jeszcze dużo kilometrów zostało. No. Trasa rowerowa tu jest. No dzisiaj rowerami nie warto by było tu jeździć, bo to by było trochę ślisko. Tam jest jakaś mapa szlaków, zobaczymy, co tam nam powie. Jakieś stanowisko informacyjne. No. Mamy kolejny artefakt związany z Powstaniem Warszawskim, upamiętniający oddział powstańczy Jerzyki, poległych tutaj pod Pociechą, bo tak to miejsce się nazywa. Tak tutaj wygląda. Tu cała historia.
Ale telewizor to też jakby po prostu.
Wędrówki ciąg dalszy. Palmirska Polana Śmierci. Symboliczne mogiły rozstrzelanych więźniów Pawiaka w listopadzie 1939 roku. Tutaj krzyże od tyłu akurat na ujęciu, trzeba by zejść.
O, tak to od przodu wygląda. Tu jest nawet kokarda w barwach narodowych zrobiona. Już doszło do pierwszego opuszczenia planowanej trasy. Znając życie, nie ostatniego. Trochę śniegu jest jeszcze. Chociaż trochę już mniej. To już nie ma takiego lodu. Idzie się bardzo dobrze tutaj. Wędrujemy do cmentarza Palmiry. No, ta zmiana akurat wyszła nam na plus. Prorok dobrą trasę zaproponował.
Polecam się na przyszłość.
Tak, tym razem dobrą opcję prorok zaoferował. I skorzystaliśmy i się okazało, że wyszliśmy na dobre. Tak to tutaj się idzie. I dochodzimy do miejsca pamięci Palmiry teraz. Tu widać jakieś bagna. Prawdopodobnie taki bagienny teren. Dookoła. Nawet jest przystanek autobusowy. Ciekawe, czy coś tutaj dojeżdża bezpośrednio.
No.
Pewnie tak.
Myślałem, przez to wygląda.
No. Dobra, trzeba zaraz na mapę patrzeć, gdzie my musimy tu iść na tym skrzyżowaniu. W prawo albo w lewo. Tutaj mamy cmentarz wojenny w Palmirach. 2125, 115 obywateli Polski, głównie powstańców warszawskich, poddanych egzekucji. Tu mamy to powtórzone w języku hebrajskim albo jidysz, nie wiem. Tutaj mamy po niemiecku, a tu jeszcze jest chyba po rosyjsku. I tak to wygląda. Podejdziemy trochę bliżej. Mimo że tych krzyży jest tutaj naprawdę dużo, większość jest imiennych przynajmniej z tego, co tutaj widzę. Mamy tutaj nazwiska podane ludzi, którzy tu są pochowani. No, są też NN. Tylko jest napisane, że rozstrzelany 6 stycznia 43 w Stefanowie.
Tam jest jakaś, chyba widać nagrobek taki żydowski chyba, między krzyżami. Co ciekawe. No tutaj na przykład mamy pokazane multikulturowość społeczeństwa Warszawy przedwojennego, bo na przykład tutaj są nasze groby katolickie, a tutaj jest nagrobek żydowski. Co pokazuje, i tu jest ich kilka, co pokazuje, że to było społeczeństwo wielokulturowe. Tam nawet stoi kilka obok siebie. No, jest tutaj także nagrobek Janusza Kusocińskiego, olimpijczyka. To jest człowiek taki dosyć znany był, gdyż nawet u nas w Pile jest ulica tego człowieka. Taki wyraźnie większy. Tam przy niektórych nawet znicze stoją. Może ktoś z rodziny był tych ludzi. Jak ktoś z potomków już raczej. Potomkowie spokrewnieni z ludźmi tutaj pochowanymi. Chociaż znicz stoi też na NN, więc jest to prawdopodobnie ktoś przyjechał i postawił po prostu. No tutaj to pokazuje ogrom ofiar niemieckiej okupacji. Jest to jedno z wielu miejsc, które można znaleźć w Polsce na pewno, które pokazuje, jak wielkie było okrucieństwo naszych okupantów w latach 39-45. Znaczy nie, na tych terenach nie do 45 roku, ale ostatnie ziemie dzisiejszej Polski, jak wiadomo, były zajęte przez Armię Czerwoną właśnie w 45. Marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Maciej Rataj. Rozstrzelany w 40 roku. No, takie tutaj jest miejsce pamięci ukryte w Puszczy Kampinoskiej, jedno z wielu zresztą. No a całość to miejsce pamięci jest osadzone w takim oto bagiennym terenie. Trzeba wracać trochę. I idziemy do innego miejsca teraz. Takiego bardziej może wesołego. W każdym razie mniej takiego poważnego, można by powiedzieć. Proszę Państwa, zeszliśmy z główniejszej drogi do Palmir. I się trochę teren pogorszył. Tu można zjechać nieźle na dupie.
Tu znajdujemy kolejną pamiątkę, prawdopodobnie po II wojnie światowej.
Dokładnie.
Tak. Zwała śmieci.
Wybudowane przez jakiegoś Hansa.
No, albo to jest jeszcze polskie, nie wiem.
Hansa. Raczej nie. Ja bym chciał uznać to jeszcze jest prymat III Rzeszy, czy wielkie konstrukcje tutaj są.
No. Się zastanawiamy, czy jakby się tam zeszło, to czy to prowadzi tyle, co widać tutaj, długość mniej więcej tego schronu, czy tam jest jeszcze dalej tunel, to jest ciekawe. Tu w ogóle jakieś rury wychodzą jeszcze z tego. Tu prawdopodobnie jakoś, nie wiem, zaopatrzenie w tlen załogi w środku.
Widać rdzeń tego,
No a tu jest widać
co było zalane betonem.
konstrukcja żelbetonowa, wzmocniona żelaznymi prętami, co miało uodparniać przed zawaleniem się w przypadku uderzenia pocisku artyleryjskiego w całą konstrukcję. Beton pęka, takie żelazo nie pękało i trzymało całą konstrukcję, przez co się nie zawalało. Tak szybko przynajmniej. Wiadomo, że nie ma schronu niezniszczalnego oczywiście. No, a tutaj taki widok dookoła w Kampinoskim Parku Narodowym.
Beton zalany na szerokość około 30 cm.
Tak, tutaj widać mniej więcej grubość tego. No, dobra. Trzeba iść dalej powoli.
Wszystkie drogi prowadzą do karczywiska, jak widać.
Tak, jak kiedyś do Rzymu po prostu. Proszę <laughs> bardzo, to piękne oznaczenie. Znaczy ja wiem, jaki jest tego sens pierwotny, bo tu chodzi o to, że to pokazuje, przez co będziemy szli, nie? Ale... Bo przystanki, do których można tam dojść, są inne, ale śmiesznie to wygląda, takie oznaczenie w Kampinoskim Parku Narodowym. <laughs> No i dobra, trzeba to się zobaczyć. Prorok korzysta ze Snap Mapy, jak to on określił. Ja korzystam z Google Maps. Jest jeszcze awaryjna opcja, tradycyjna nawigacji w postaci kompasu za 3 zł z Allegro.
Ten kompas raz nam pomógł.
Raz pomógł, tak, jak szliśmy do Dobrzycy, do której nagranie wylatuje tutaj w karcie właśnie. No i tak to tutaj się idzie. Kolejny kierunkowskaz potwierdzający to, że wszystkie drogi prowadzą do Karczmiska. To jest jakiś punkt postojowy. Tutaj ponownie bagienny teren. Minęliśmy już. Obszar ścisłej ochrony tu jest, o. Nie można się poza szlakami poruszać.
Tak tu wygląda. I tak się idzie tutaj po tym rewirze. Jak każda nasza wyprawa, tak i ta nie mogła się obyć bez walki z czasem. Po raz kolejny mamy z czasem problemy. W dodatku się robi ciekawy element, ponieważ zgubiłem przed chwilą zasięg telefonii komórkowej. Co za tym idzie, nie ma dostępu do map, bo nie wzięliśmy żadnej papierowej.
Teren jest nam nieznany.
Teren jest nieznany, jesteśmy pewnie z 400 km od domu, więc no jest, no tak trochę się robi już pomału coraz mniej ciekawie. No ale mamy nadzieję, że trafimy do miejscowości Leszno, skąd pojedziemy autobusem na stację metra, która nazywa się Księcia Janusza Radziwiłła, i stamtąd wrócimy do centrum Warszawy. No ale najpierw trzeba dojść. Około, ostatni raport wskazuje, że zostało nam 10 km. Tutaj, proszę Państwa, mamy kolejne. Taki obszar bardziej bagienny. Mamy jeszcze 9 km do naszego celu, 9,9, czyli jeszcze w zasadzie 10 km.
Chodzimy o to.
W tamtą stronę musimy iść.
I tutaj można tak przejść.
Poprawiły się troszkę warunki w postaci tego, że nie ma lodu na ścieżce. Fajna puszcza ogółem, tylko samoloty często latają tutaj nad tym. Jest ten trochę zakłóca odbiór. No ale tak poza tym to fajne miejsce, polecam odwiedzić, jak ktoś jest w okolicy. Idziemy, znaleźliśmy się po krótkim rozdzieleniu na około, nie wiem, 20 minut. Ja poszedłem drogą dłuższą, chłopacy poszli drogą krótszą. Udało mi się szybciej dojść do punktu zbornego. Ale dochodzimy do ciekawszych wniosków, iż Snap Mapa, jak to, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ale tak nazywa to prorok, a on w sumie imion też używa tego portalu, ja z tego tylko nie korzystam w tym gronie, jest po prostu idealna.
Jest idealna.
Oznaczone są bagna nawet, co jest dosyć ciekawe. Idziemy teraz przez taki mostek, przez bagna. No chłopaków trochę bagno przyblokowało według relacji. A ja sobie przywaliłem ze stałą prędkością. Trochę po obwodzie i jakoś poszło. Takie mocne 6 na godzinę szedłem. Więc no...
Ale w dużej mierze udało się dosyć szybko odnaleźć. Jak już doszliśmy do rejonu. Trochę się na początku zdenerwowałem, bo był brak zasięgu. I myślałem, że będę i nie wiedziałem, co robić, ale na szczęście patrzę w telefon, jak doszedłem do punktu zbornego.
No.
Jak dobrze, jeszcze prorok pisze SMS-a, czy żyje.
Luz. Ale
Znaczy, że jest zasięg. Idziemy w ogóle po lodzie. I okazało się, że jest zasięg wtedy i na szczęście było bardzo łatwo się odnaleźć. No idziemy teraz, wyszliśmy z lasu, idziemy przez bagna 5,5 km do celu, jakim jest miejscowość Leszno w województwie mazowieckim. Ale całkiem fajny krajobraz, trzeba przyznać. Ciekawszy taki, u nas takiego nie ma. A jesteśmy, no ja nie wiem, z 15 km od Warszawy, czyli największego miasta w Polsce, a to takie fajne dzikie tereny do zwiedzania. Czyli to pokazuje, że województwo mazowieckie ma dwie twarze. Ta wysoko zurbanizowana Warszawa oraz reszta prowincji tegoż województwa, która jest zdecydowanie na niższym poziomie urbanizacji. Kolejny pomnik, znaczy krzyż, tu jest ogólnie bardzo dużo krzyży w tym Kampinoskim Parku Narodowym, ale jest tu większość poświęcona jest oczywiście powstańcom i ludziom rozstrzelanym po prostu za działalność w Armii Krajowej, czy za inne występki, które Niemcy ludzie zabijali w czasie okupacji. Tu jest kolejny krzyż z flagą polską. Widać jeszcze świeże znicze postawione. To ktoś tego dogląda. Tam jest jakiś dom. Nie wiem, czy to jest leśniczówka, czy coś.
No to...
4,5 km do miejscowości Leszno w województwie mazowieckim.
Czyli też do końca naszej wyprawy.
Do końca wyprawy i tam już będzie koniec filmu. Nasza przygoda w Warszawie się jeszcze nie kończy, co prawda my wracamy dopiero jutro, ale no tak to tutaj się żyje ogólnie. I no i idziemy chyba tam i będziemy zmierzać do końca już dzisiejszej przygody w Borach Kampinoskich, gdyż już dobija po prostu 16, się robi ciemno.
W Borach Kampinoskich.
Ciekawostka, tu chyba miało coś miejsce, bo tutaj jest trochę krwi.
Albo zwierzyna, albo zwierzyna zwierzyny, albo zwierzyna kogoś, jakiegoś człowieka poszarpała.
Albo zwierzyna, albo... No, może. No, ciekawostka.
Ale pewnie zwierzyna zwierzyna raczej.
No raczej tak. W nocy tutaj ogólnie nawet w dzień mało kto chodzi, ale...
Więc jest takie ubarwienie śniegu. Podchodzimy do Leszna już powoli. Już mijamy coraz więcej osób. To znaczy, że już jesteśmy niedaleko. No i tak to się kończy nasza przygoda w Puszczy Kampinoskiej. Przeszliśmy 21 km chyba wyjdzie, miało być 25, no ale już trudno. Przez godzinne opóźnienie nie mogliśmy tego planu zrealizować. No i idziemy tą ścieżką. No i kończymy o zmroku już prawie. Mamy już tutaj taki zwyczajny las, taki równiutki. Więc opuszczamy Kampinoski Park Narodowy, już tam widać drogę powoli. Dochodzimy do miejscowości Leszno. Jeszcze tylko kawałek do przystanku autobusowego i zmierzamy w kierunku Warszawy. Dobrze, proszę Państwa, doszliśmy do cywilizacji po nie wiem w sumie ilu godzinach marszu, bo nie patrzyłem na zegarek. Leszno. Nasze miejsce docelowe z miejscowości Truskaw. Opuszczamy. Bardzo fajne miejsce, polecam. Jeszcze rajd do przystanku tylko i wracamy do Warszawy. O, to jeszcze takie atrakcje, z których już nie skorzystamy, <laughs> bo już nogi mnie tak bolą, stopy w tych butach, które owszem dają bardzo dobre bezpieczeństwo antypoślizgowe, ale nie należą do najwygodniejszych. Idziemy w prawo i będziemy kończyć powoli dzisiejszą relację. Dobrze, panie i panowie, <laughs> tak wyglądamy przy końcu naszej wyprawy. Dziękujemy za oglądanie. My byliśmy z kanału Rowerowe. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału oraz dania łapki w górę pod tym filmem.
To jest koniec. I
Podjeżdża właśnie nasz autobus. Przed nami godzina drogi. Do zobaczenia i cześć.